Dzień dobry, dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na tygodniówkę. Dawno tygodniówki nie było, szczególnie teraz w wakacje, jeszcze tym bardziej po ślubie, rzadziej się pojawiały te tygodniówki, więc wracamy do starego systemu, będą pojawiać się tygodniówki. Dzisiaj mamy poniedziałek, dwudziestego trzeciego sierpień, pamiętam, ponieważ dzisiaj mamy z Adrianem miesięcznicę, pierwszy miesiąc po ślubie. Boże, ja nie wiem, kiedy ten czas leci naprawdę. Wybaczcie za sztuczne światło, natomiast pogoda jest dzisiaj tak okropna, że jest ciemno w całym domu i muszę wspomóc się tutaj jakimś światłem. Nie zapomnijcie oczywiście o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole pod tym filmikiem, żeby być na bieżąco z każdym moim nowym filmem. No i co, kochani, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, to mam tutaj świeżo zrobioną kawkę, którą sobie właśnie piję. I plan na dzisiaj jest taki, że zaraz muszę się tak naprawdę zbierać i jadę z pandą do fryzjera. Ma dzisiaj umówioną wizytę, już strasznie nam <laughs> zarosła, więc staramy się tak co trzy, co trzy cztery miesiące chodzić z nią właśnie do fryzjera. I następnie, słuchajcie, muszę ją wziąć do weterynarza, ponieważ odkąd wróciliśmy w zasadzie, odkąd wróciliśmy w poniedziałek, w, zeszły ty- w zeszłym tygodniu w poniedziałek, no to panda zaczęła się bardzo, ale to bardzo dziwnie zachowywać. Dosłownie jakby to nie był mój pies. Szukaliśmy mocno przyczyny tego, dlaczego ona się tak może zachowywać, bo słuchajcie, bywa czasami agresywna, gdzie jej się to w życiu nigdy nie zdarzało, no to jest najbardziej potulny pies na świecie. Była taka sytuacja, że gdzieś tam Adi chciał ją przytulić, podniósł ją z podłogi, wiecie, ona śpi na wycieraczce na butach przy naszych drzwiach wejściowych, no i normalnie go ugryzła. I nie to tak, żeby, wiecie, odstraszyć, a faktycznie go ugryzła. Jest tak, że ona jest strasznie ospała przez cały dzień. Nie chce wychodzić na spacer, naprawdę muszę ją zaciągać na siłę i tak się zaprze czasami na tym chodniku, że no nie mogę jej ruszyć. Więc zaczęła się strasznie dziwnie za, zachowywać. No oprócz tego było też wiele innych czynników, które spowodowały, że, że stwierdziliśmy, że pójdziemy z nią do weterynarza. Byliśmy w sobotę u trzech weterynarzów, ale nasza pani weterynarz była zamknięta, poszliśmy do dwóch innych i były kolejki, więc stwierdziliśmy, dobra, ona nie jest umierająca, pójdziemy sobie na spokojnie w poniedziałek. Wszystkie objawy, jakie panda ma, wskazują na to i też po rozmowach gdzieś tam z rodziną, z przyjaciółmi, doszliśmy do wniosku, że panda ma wszystkie objawy, słuchajcie, ciąży urojonej. Było to wielkie zaskoczenie dla mnie, ponieważ wiecie, wiem, że takie rzeczy się dzieją i że psy mają coś takiego. To jest bardzo normalne u psów, mm, ale w życiu bym nie pomyślała, że mój pies będzie miał coś takiego. Co poświadczyło o tym, że e, uważam, uważamy, że ona ma tą, cią- tą ciążę urojoną, no to przede wszystkim, słuchajcie, mleko.
Panda ma mleko i wylewa, ulewa jej się to mleko, bo włosy jej się przyklejają do sutków i różne takie no niezbyt smaczne, że tak powiem, rzeczy. Ma to, to uczucie, to zachowanie takiego wicia gniazda, bardzo pilnuje swojej jednej piszczącej zabawki. No i jest w ogóle taka, taka wiecie, nie do życia, nie chce się bawić, nie chce przychodzić, nie chce się przytulać. Chcę to skonsultować z weterynarzem, najprawdopodobniej dostanie jakieś leki na hormony, żeby jej e, uspokoiły te hormony, żeby już mm, tej ciąży urojonej nie miała, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dodatkowo powiem Wam, że przez ten tydzień tyle się działo. Oprócz tego, że ona jest, wiecie, taka dziwna, taka wyciszona, mieliśmy tam jakieś obawy względem tego, to słuchajcie, w któryś dzień nam się zadławiła. I to była godzina dwudziesta druga, jakoś przed dwudziestą drugą i dosłownie myślałam, że stracę psa, bo panda dusiła się na moich oczach. Nie wiedzieliśmy z Adrianem, jak zareagować. Pierwsze, co mi przyszło do głowy, nie wiem, jakiś taki instynkt, że trzeba ją po prostu wywrócić do góry nogami, no i uciskać brzuszek, nie? W razie czego, gdy, żeby, żeby coś jej tam wypadło, żeby, nie wiem, wypluła, zwymiotowała, cokolwiek. Więc Adrian tak zrobił, odwrócił ją po prostu do góry nogami, on jej uciskał brzuszek, a ja, wiecie, klepałam ją po plecach. Nie mam pojęcia, czy robiliśmy to dobrze technicznie w takiej sytuacji kryzysowej, powiedzmy, patrzysz tylko na to, żeby ratować psa. Byliśmy już również w drodze na pogotowie weterynaryjne o dwudziestej drugiej, bo tylko takie jest czynne o tej godzinie, ale w samochodzie jej się polepszyło, przełknęła to w jakiś sposób albo wypluła, nie wiem, nie widziałam, żeby to wypluła, więc raczej to połknęła. Stanęliśmy na stacji, zrobiliśmy chwilę przerwy, napiła się wody, no i już było wszystko ok, ale też była strasznie wystraszona, strasznie dyszała, no bo to jest szok nie tylko dla właścicieli, jak i dla psa. Więc strasznie się rozgaduję na ten temat, ale naprawdę sporo się wydarzyło przez ten tydzień, dlatego właśnie muszę z nią iść do lekarza. Także wypijam kawę i lecę, zobaczymy, co mi e, pani doktor powie. Dobrze, kochani, przychodzę do Was z aktualizacją, jak było u weterynarza razem z pandą. No po pierwsze, pandzia jest oczywiście po fryzjerze. <laughs> Jaka obrażona. Panda jest po fryzjerze. Śliczna, pachnąca, wykąpana. A jeżeli chodzi o sytuację z weterynarzem, to dostałyśmy w zasadzie taki syrop, który muszę jej podawać raz dziennie. I to jest taki syrop na zatrzymanie laktacji, na uspokojenie tych jej hormonów. No i w zasadzie tyle załatwiłyśmy, ponieważ nie mogę jej teraz zaszczepić ani odrobaczyć, no bo jest w fazie po prostu leczenia tej ciąży urojonej. Faktycznie pani potwierdziła, że ma tą ciążę urojoną, także tyle dobrze, że udało nam się to załatwić. Podobno może wymiotować po tym syropie, natomiast nic takiego nie zauważyłam. Dalej jest taka jak była, czyli taka nie ma za bardzo energii, tak cały czas śpi. <laughs> Idziemy na spacerek? Także no my się wybieramy na spacer, ponieważ przestało padać, a cały dzień dzisiaj leje. Także chcę wykorzystać pogodę e, i wyjść z nią po prostu na spacer. Dobrze, kochani, właśnie zaczął się wtorek dosyć niedawno. Ja już się zdążyłam ogarnąć, ubrać, zjeść, wyjść z psem. E, no i mamy takie niezbyt ciekawy poranek, można powiedzieć, e, ponieważ pani weterynarz mi mówiła o tym, że tak się może dziać. Natomiast dzisiaj po drugim syropku, jaki pani dałam, e, zaczęły się jej robić skurcze mięśni, e, takie drgawki, jakby cały czas jej było zimno. E, dodatkowo już dzisiaj dwa razy zwymiotowała, jest około godziny dziesiątej, więc strasznie dużo. E, no ale nic, staram się dawać jej wsparcie, tulić ją, przytulać, e, głaskać, żeby wiedziała, że tutaj po prostu jestem i że się nią opiekuję. Do, tyle dobrze, że mam możliwość po prostu być tutaj z nią w domu, przy niej, przy niej e, kontrolować to, się, co się z nią dzieje. No bo wiecie, różnie pies może zareagować, nie daj Boże, będzie miał jakąś alergię na jakiś składnik leku, mm, więc dalej walczymy. Dopiero druga dawka, mamy chyba jeszcze trzy albo cztery. Mm, przez trzy albo cztery dni będzie musiała te syropki brać, ale widzę, że laktacja ustaje, ponieważ nie ma już takich obskurnych, przyklejonych sutków, które miała wcześniej. Wczoraj jest też taka bardziej zabawowa, bym powiedziała. W ogóle zobaczcie, jak ona sobie leży. To jest... <laughs> Z tym jednym oczkiem takim. No co, pandzioszku? Wczoraj też było, słuchajcie, akcja reanimacja trochę, ponieważ zaczął nam się psuć kran w kuchni. Odkąd wróciliśmy, to strasznie z niego ciekło. Adrian tam coś kombinował, żeby, żeby przestało. Niestety się nie udało. Więc wczoraj pojechaliśmy, słuchajcie, do Obi kupić właśnie nowy kran, z czego bardzo się cieszę, bo teraz mogę normalnie myć garnki w zlewie, ponieważ wcześniej miałam kran taki niższy i ciężko było tam umyć jakiś duży garnek, natomiast teraz już mam taki fajny, wysoki, taki, co się tak wygina, więc myślę, że na pewno będzie dużo łatwiej. Też powoli już zaczynamy ogarniać sprawy z remontem. Słuchajcie, czeka nas duży remont mieszkania, oprócz tego pokoju i dużego pokoju, bo tutaj musimy wymienić tylko podłogi i na przykład parapety, natomiast kuchnia, łazienka, przedpokój i taki nasz mały schowek jest do generalnego remontu, także z jednej strony nie mogę się doczekać, lubię takie remontowe sprawy, ponieważ ja uwielbiam, wiecie, dekorowanie, wybieranie mebli, kafelek, płytek, więc nie mogę się doczekać. Właśnie wczoraj też sprawdziliśmy sobie jakiś prysznic, czy się zmieścimy do niego. Sprawdziliśmy sobie też jakieś płytki, które nam się podobają, żeby tak mniej więcej się zorientować w cenie. I powiem Wam, że nawet się zaskoczyłam. Możecie słyszeć pralkę w tle, za co Was przepraszam, ale piorę pandzi kojec, bo niestety tam zwymiotowała. Ku naszemu zdziwieniu te płytki wcale nie są jakieś turbo drogie, tak jak myśleliśmy, że będą, więc tutaj duży, duży plus. Ogarniamy sprawy takie mieszkaniowe Mamy notariusza chyba za dwa czy trzy tygodnie i wtedy już domkniemy totalnie sprawę z mieszkaniem, więc nie mogę się doczekać, już mam dosyć takich papierowych spraw, latania po urzędach, więc miejmy to szybko za sobą, jak to się mówi. Wczoraj przyszło moje zamówienie z Cocolity i chciałabym Wam pokazać, jakie kosmetyki sobie zamówiłam. W większości są to kosmetyki, których mi po prostu brakowało, gdzieś tam się skończyły, ale mam też kilka nowości, których w ogóle u mnie nigdy nie było, więc już Wam pokazuję. Z tego co widzę, to mamy pięć rzeczy, pięć produktów. Jeszcze dzisiaj czekam na kuriera, bo przywiezie mi zapas kępek, ponieważ już od jutra zaczynam maraton makijażowy, z czego bardzo, bardzo się cieszę. No i musiałam dokupić sobie po prostu parę kosmetyków, które gdzieś tam mi się skończyły. Po pierwsze zamówiłam sobie oczywiście Healthy Mix z Bourjois w odcieniu Dark. Ja mam już mój kultowy, ukochany zero dwa Medium, natomiast potrzebowałam trójeczki Dark, no bo po prostu opaliłam się, no i tamten jest dla mnie zdecydowanie za jasny. Następnie kupiłam klej do rzęs, ponieważ również mi się skończył. Jest to ten Quick Dry z Duo. On ma taką twardą szpatułkę. On już nie jest w pędzelku, tak jak tamte wcześniejsze wersje. Ten jest już w takiej sztywnej szpatułce, natomiast również tak samo dobrze mi się sprawdza. W ogóle nie zwróciłam uwagi, ale przy zamówieniu kępek, które dzisiaj do mnie przyjdą, zrobiłam również zamówienie na duo czarny klej, taki wyciskany w tubce, więc fajnie, będę miała dwa rodzaje. Następnie nowość u mnie jest to puder pod oczy z Paese Puff Cloud. I powiem Wam, tak jak on przepięknie wygląda pod oczami. Dzisiaj go sobie pierwszy raz nałożyłam, żeby go sobie przetestować. Bardzo drobniutko zmielony, taki satynowy efekt, nie wchodzi w zmarszczki. U mnie to jest problem, ponieważ ja mam mocne zmarszczki mimiczne pod oczami, więc u mnie i korektor się często zbiera, i puder się często zbiera, a tutaj on mi tak przepięknie wygładził tą okolicę, że naprawdę jestem super zadowolona jak na pierwszy raz. Bardzo pozytywne zaskoczenie. Następnie również nowość u mnie jest to wodoodporny eyeliner w żelu i specjalnie wzięłam sobie taki w słoiczku, ponieważ linerem w słoiczku dużo łatwiej jest malować klientkom kreski. No i ostatnia rzecz, co mi się skończył, to jest po prostu tusz do rzęs Maybelline Lash Sensational Luscious with Oil Blend. Ma troszeczkę inną szczoteczkę, mam wrażenie, niż ten standardowy Lash Sensational. Tak wygląda ten czarny, a już Wam pokażę tą standardową wersję, bo też ją tutaj mam. Tak, ona jest taka, widzicie, wygięta, a ten tutaj, on już ma troszeczkę inną tą szczoteczkę. O, taka jest różnica. E, obie są silikonowe, więc dla mnie ok, obie lubię. Wczoraj byłam jeszcze w Lidlu, bo skończył mi się płyn micelarny i skończył mi się tonik. Zdecydowałam się na płyn micelarny z Cień. <laughs> Nie wiem, to jest chyba polska firma, tak mi się wydaje, więc tak, z Sopotu, więc nazwijmy to cień. Wygląda bardzo podobnie do Garniera. Nie wiem, jak się sprawdza, bo jeszcze go nie używałam, zobaczymy. No i coś, co kiedyś miałam, czyli wegański tonik zwężający pory na dzień i na noc. On jest w fajnej formie, ponieważ jest w sprayu, więc nie musimy się bawić wacikiem. Po prostu spryskujemy sobie skórę twarzy. Można co prawda używać go również na waciku, natomiast bardzo go lubię, jak dla mnie spoko. Ja idę trochę popracować, zrobię sobie kawę, no i na pewno jeszcze się do Was odezwę.
Witajcie, kochani, dnia następnego, a w zasadzie dwa dni później. E, nagrywam to już w piątek, e, ponieważ wczoraj miałam dużo pracy, miałam też klientki na makijaże, no i ogólnie nic ciekawego się nie działo. Dzisiaj zjadłam śniadanie i powiem Wam, że ta pogoda mnie tak strasznie dobija, że ja już po prostu nie mogę. Wszystkie jesieniary zrozumią, a jak tylko robi się trochę cieplej, ja w ogóle od powrotu z wakacji cały czas chodzę w jakichś bluzach, swetrach, kardiganach. Jest mi strasznie zimno. Dzisiaj też mam na sobie bluzę z polarem. E, oczywiście nie moją, tylko mojego męża. E, zawsze jak ma coś za małe albo w czymś nie chodzi, to e, przejmuję jego bluzy. Kominek mi się już pali, pięknie mi tutaj pachnie w mieszkaniu. E, no ale niestety muszę się wziąć za takie porządki domowe, e, no bo przez te dwa dni za wiele nie zrobiłam przez e, natłok, natłok pracy. E, natomiast dzisiaj mam dzień wolny, więc zaraz się wezmę za zmywanie naczyń i różne takie, muszę ściągnąć pranie, takie typowo, wiecie, domowe rzeczy. Doszliśmy ostatnio z moim mężem do konsensusu i będziemy mm, powoli ogarniać remont mieszkania. Na pewno pojawią się jakieś vlogi z remontu, jakieś haule z Ikei i tak dalej, to gdzieś tam troszeczkę dalej, kiedy już skończymy, bo mamy do wymiany podłogi, drzwi, drzwi wejściowe, drzwi wewnętrzne, kafelki, musimy skuć kafelki, ale tak naprawdę jesteśmy na samym początku naszej pracy. Do końca tygodnia ma przyjść pani, która wyceni nam remont, która wyceni nam te kafelkowanie i tak dalej. Już powoli rozglądamy się również za kuchnią. No i skontaktowałam się z pewną firmą, która tworzy kuchnię, takie na zamówienie. No i dzisiaj w planach mam zrobić wymiary całej kuchni, ponieważ jest możliwość zrobienia na tej stronie takiego darmowego projektu, darmowej, darmowej takiej wizualizacji. Dlatego muszę zrobić wszystkie wymiary w kuchni, muszę porobić zdjęcia w kuchni, więc muszę tam posprzątać, ogarnąć, no i do, dopiero wtedy za to się wezmę. Później muszę pomyć jeszcze pędzle, ponieważ jutro znowu mam makijaże, więc jeszcze z dojazdem, więc muszę to wszystko ogarnąć, pomyć po wczorajszych i przedwczorajszych makijażach. Także tak to u mnie wygląda na ten moment. Jeżeli chodzi o pędzioszkę, to jest już lepiej, słuchajcie. Jest już taka zabawowa, już przychodzi, przytula się, reaguje na imię, nie ma problemu z wychodzeniem na zewnątrz, więc jest poprawa. Z tego bardzo, bardzo się cieszymy. Teraz w weekend w ogóle szykujemy się na urodziny do mojej siostry. Moja siostra skończyła w tym roku pięć lat. Nie mam pojęcia, kiedy to zleciało. E, tak, mam siostrę pięcioletnią, to też może być szok dla niektórych. E, dzieli nas, słuchajcie, równe osiemnaście lat.
Więc sporo, sporo. Zabieram się do pracy i odezwę się do Was.
Kochani, sukces, udało się. E, udało mi się zrobić ten projekt kuchni. Nawet nie wiedziałam, że jestem taka dobra z rysunków technicznych. E, pamiętam jak w podstawówce chyba. Tak, pamiętam jak w podstawówce mie- mieliśmy robione właśnie rysunki techniczne na ocenę. Wybaczcie za to piękne gniazdko za mną. E, ale tak, skończyłam projekt. Pochwalę się Wam. <laughs> Tak wygląda mój projekt kuchni. Musiałam zaznaczyć, gdzie mamy wentylację, gdzie mamy wodę, gdzie mamy gniazdka, więc to wszystko tutaj zrobiłam. Mam nadzieję, że wszystko dobrze wymierzyłam, bo słuchajcie, musiałam zmierzyć również wysokość pomieszczenia, a mierzenie tym czymś wysokości pomieszczenia jedną ręką w zasadzie, może nie jedną ręką, ale jako jedna osoba nie jest wcale takie proste. Mam nadzieję, że mi się udało. Też dzwoniłam do mojego taty o pomoc, bo może on będzie wiedzieć, jaka tutaj jest wysokość, ale mniej więcej sobie policzyłam, wysłałam im ten projekt, więc czekam, jak to wyjdzie. Ciekawa jestem, ciekawa jestem, ile im to zajmie czasu na wysłanie nam takiego projektu. Ja od kilku dni w ogóle nie jestem głodna w porze obiadowej. Jest już prawie druga, a ja jestem pełna. Wiem, że muszę zrobić jakiś obiad i coś zjeść, ale ja kompletnie nie mam na to ochoty, naprawdę. To jest dziwne. Postanowiłam, że zrobię sobie kawę, ponieważ kawy jeszcze nie wypiłam. Rano zrobiłam sobie tylko herbatę z moim ukochanym syropem z Herbapolu, czyli ten z goździkami, cynamonem, pomarańczami. Dorwiecie go w Lidlu, w Auchan i czasem widziałam go też w Biedronce, więc jeżeli będziecie mieli okazję, to bierzcie. Poza tym trzymam Was w ręce i może troszeczkę trząść, a to dlatego, że <laughs> zepsułam mój statyw. Połamałam go, nie wiem jak to się stało. Wydaje mi się, że podczas podróży, podczas powrotu z Chorwacji, więc nie ukrywam, że strasznie ciężko jest mi nagrywać trzymając telefon w ręce. Dużo wygodniejsze było to na statywie, natomiast mam w planie kupić sobie takiego gimbala. To się chyba nazywa gimbal, który ustawia bardzo fajnie aparat, że się nie trzęsie. I powiem Wam, jak oglądam ten mój vlog z Chorwacji, jestem w ogóle dumna z tego vloga i bardzo fajnie wyszedł, ale tak jak mi się tam ręce trzęsą, to jest po prostu jakaś poezja. Ja ogólnie mam tak od dziecka, od zawsze tak mam, że mi się strasznie trzęsą ręce. Naprawdę, co ktoś, yy, spotykam się z kimś, czy nawet w pracy tak miałam, przychodzili klienci i tak, czemu się pani tak denerwuje? A ja tak, ale ja się nie denerwuję, ja tak po prostu mam. Dajcie znać, czy wy też tak macie, nie wiem od czego to zależy. W zasadzie nigdy tego nie leczyłam, chociaż byłam parę razy chyba z tym u lekarza, ale niczego konkretnego się nie dowiedziałam. Nie mam pojęcia, czym to może być spowodowane. Od dziecka tak mam, że strasznie mi się trzęsą ręce.
Dziwna sprawa. Robię kawę.
Kochani, fajna sprawa. E, przyszły dwie paczki do paczkomatu, więc zaraz się zbieram. E, w tle słyszycie playlistę Sobela e, i słuchajcie, to już jest w zasadzie pewne. E, wybieram się szesnastego października e, do Spodka na koncert Sobela razem z moim mężem, razem z moją przyjaciółką i chłopakiem, e, więc wybieramy się, i jeszcze jej siostra jedzie, więc jedziemy w piątkę na koncert Sobela. Nie mogę się doczekać, dajcie znać, czy też będziecie, może się gdzieś spotkamy w Spodku, więc będzie mi bardzo miło, jeżeli podejdziecie, chwilę pogadamy. Jeżeli lubicie Sobela albo lubicie koncerty, ja osobiście bardzo dawno na żadnym nie byłam, a strasznie koncerty lubię, więc jak tylko dowiedziałam się, że Sobel będzie miał koncert w Katowicach w październiku, no to wiedziałam, że po prostu musimy się wybrać, tym bardziej, że mamy z moim mężem taką jedną naszą ukochaną piosenkę, taką, wiecie, sentymentalną dla nas i nie mogę się doczekać, aż zaśpiewa to na żywo i będziemy tam po prostu fizycznie, więc jeżeli się wybieracie, to dajcie znać w komentarzu.
Dobrze, kochani, przez to, że mam zepsuty statyw, to niestety nie bardzo mam gdzie e, Was odkładać. Natomiast wróciłam właśnie z paczkomatu odebrać dwie przesyłki e, i stwierdziłam, że pokażę Wam, co tutaj mi przyszło. Po pierwsze, zamówiłam sobie szczotkę. Chorowałam już za tą szczotką jakiś czas i powiem Wam, że mieliśmy też e, <laughs> taką śmieszną sytuację, bo mm, zamawiał mi ją mój kolega, ponieważ on ma smarta na Allegro i zapomnieliśmy o tej przesyłce, no i po prostu z tego paczkomatu ona wróciła do nadawcy. <laughs> I dzisiaj właśnie przyszła po raz drugi. Ja już od jakiegoś czasu chciałam sobie szczotkę do włosów po prostu wymienić, tym bardziej, że mam długie włosy, mam zniszczone włosy, chciałam o nie troszeczkę bardziej zadbać. I po wszystkich poleceniach na różnych grupach, takich wiecie, włosomaniaczych, zdecydowałam się na szczotkę firmy Olivia Garden. Ja ją sobie wyciągnę, żeby Wam nie szeleścić. Duża jest, myślałam, że będzie mniejsza, ale to nic. Wygląda ona w ten sposób. Jak widzicie, ona ma nie dość, że takie plastikowe, takie, takie włosie, to ma dodatkowo jeszcze, to jest niby włosie z dzika. <laughs> Ale nie wiem. No i moja kuzynka też miała z tej firmy właśnie szczotkę i była bardzo zadowolona, więc bardzo się cieszę, że w końcu miałam okazję wymienić sobie szczotkę, bo tak jak mówię, moja ma już pff, ze trzy lata, cztery. Kupiłam ją, jak mieszkałam w Holandii i to była taka najprostsza, wiecie, ze sklepu, chyba za dwa euro ją wtedy kupiłam, a stwierdziłam, że teraz chciałabym zainwestować w dobrej jakości szczotkę, więc kupiłam. Jest to Olivia Garden Finger Brush Combo. Jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to zróbcie sobie screena.
Dobra, kochani.
Nie wiem, na czym skończyłam, bo zadzwonił mi telefon. I ona mnie kosztowała jakoś chyba równe czterdzieści złotych. Chyba tak, czterdzieści złotych, żeby załapała się do smarta. Więc szczotka to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, jaka mi przyszła, są to spodnie, słuchajcie. Spodnie, które zamówiłam sobie na Vinted od y, takiej dziewczyny. Ojeju, nawet karteczkę dołączyła. <laughs> How cute is that? Dziękuję za zakup i Jej nick na... chyba na Vinted, ale jeju, jest takie miłe. E, zamówiłam sobie od niej spodnie z Bershki, słuchajcie. E, ja bardzo lubię Vinted pod tym względem, że można dać ubraniom drugie życie i przede wszystkim dlatego, że jest taniej. E, więc zdecydowałam się na jesień kupić sobie parę nowych ciuchów do mojej garderoby. E, czekam jeszcze chyba na trzy paczki z Vinted, bo zrobiłam ostatnio małe zakupy, właśnie takie jesienne. I pierwsze co, zamówiłam dwie pary spodni chyba. Chciałam sobie dokupić po prostu spodnie, więc pierwsze co, są to dżinsy, zwykłe takie rurki z podwyższonym stanem, rozmiar trzydzieści osiem. Mam nadzieję, że w nie wejdę, ale widzę, że one są takie rozciągliwe, więc raczej nie powinno być problemu, ale Jezu, od razu, wiecie co, taka mała rzecz, a tak cieszy, naprawdę. A więc mega miło z strony tej dziewczyny. No i co, ja posprzątam tutaj ten bajzel, jaki zrobiłam i zacznę powoli składać Wam tego, tego vloga właśnie. No i zobaczymy, jak to się potoczy.
Dobra, ten vlog tak się potoczył, że go składam, składam i wyszło, że gadam dwadzieścia cztery minuty. Zawsze tak mam. Wydaje mi się, że nic nie mam do filmu, a potem to składam i wychodzi mnóstwo materiału. Mam nadzieję, że dotrwaliście do końca. Jeżeli film Wam się podobał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji na dole, będzie mi bardzo miło. A tymczasem ja się z Wami żegnam i życzę Wam miłego weekendu. Buziaki. Pa, pa!